Okej, trzecia część będzie bardzo krótka, bo nie ma nad, nad czym się rozwodzić tak na dobrą sprawę. <clears throat> Historia jest taka, że zanim zdecydowałem się skorzystać z Pony Creatora, chciałem <laughs> coś samemu narysować i to miał być mój ocek, ale <laughs> uznałem, że nie jest to najlepszy pomysł, ale nie usunąłem tych moich bohomazów i dalej są u mnie w komputerze, w tym folderze, gdzie ja tam, znaczy to jest nawet o czym ja wam tu będę mówił. Mam tutaj podzielone takie foldery na różne takie moje pierdółki, e, dzięki którym, które zawierają się właśnie w tych moich materiałach. I no i właśnie tam też zalega, zalegają te moje bohomazy. Więc zapraszam was do obejrzania, obejrzenia moich arcydzieł. No i to koniec tego specjala, właściwie no takie tam no. Nic specjalnego, tak specjal i nic specjalnego, w sumie dziwne. No ale co zrobić? Mam nadzieję, że takie strzelanie filmikami trochę wam wynagrodzi to, że nie było niczego na tym kanale przez chyba ponad dwa miesiące, ale nie jestem pewien. No miałem taką dużą przerwę. W każdym razie, na razie to tyle, a ja niedługo wracam z nowym przeglądem. Albo analizą, kto wie. Trzymajcie się.